Do Małej Fatry z Zakopanego jechaliśmy oczywiście Doliną Orawy, a później Doliną Wagu. Pod zamkami najpierw był Orawski Zamek. Podziwialiśmy Małą Fatrę Kriwańską, a to już jest Mała Fatra Luczańska. I w przełomie między obiema małymi Fatrami
Widać już ruiny. Stary Hrad przed nami, widzicie go? Za chwilę po prawej będzie go ładnie widać. Zamek Streczno.
przejechaliśmy przez Żylinę, przez Rajeckie Teplice i widać już naszą górę dzisiejszą. Widać Klaka. Stromo w górę wjechaliśmy na Faczkowską Przełęcz i nasz Klak nam się pokazał już z bliska.
dwudziestego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego w Wielką Sobotę zafundowaliśmy sobie krzyżową siestę na Klaka. O tam. Myśleliśmy, że tu będzie pusto z racji tak wielkiego święta. No ale popatrzcie, co tu się dzieje. Wszyscy pomyśleli tak jak my. Na Klaka w Wielką Sobotę. Też mieli pomysł, no.
Podejście na Rewań było dość uciążliwe, ale widoki za to piękne. Klak już blisko się wydaje, a tu piękny widok na Tatry. Widać całe Tatry, po prawej Kriwań. W prawo dalej mocno zaśnieżone szczyty Tatr Niżnych, a tu bliżej nas już Wielka Fatra.
Koniec tej krzyżowej siesty. Jesteśmy na Klaku.
Z samego Klaka widoczność już nie była tak dobra, ale i tak widok dookoła był wspaniały. Trochę lepiej było widać Niżne Tatry za to. I tyle w tym filmiku. Więcej jutro, bo przecież działo się jeszcze. Były kwiatki, zbiory czosnku niedźwiedziego, no i piękna malowana wieś Czyczmany. W następnym filmie.